Dzień dobry Państwu pięknie. Nazywam się Monika Bernasiak i zapraszam Państwa dzisiaj do filmu, w którym zmierzę się z całą rodziną Euforii. Chciałabym tak naprawdę raz na zawsze pokonać tą barierę, którą Euforię wybrać, jeśli macie takie właśnie wątpliwości przy zakupie zapachu Euphoria Calvina Kleina. Zapach Euphoria wyszedł w 2005 roku. Wyszedł i od razu zawojował rynek perfumerii mainstreamowych. Wszędzie wokół, na przystankach, w każdych gazetach takich lepszych były plakaty po prostu reklamujące prawie nagą kobietę, która gdzieś tam trzymała flakonik Euforii. Rzeczywiście była to tak naprawdę woda przygotowana dla kobiet 35 wiekowo plus. Potem woda toaletowa troszkę może dla kobiet troszkę młodszych, Blossom dla kobiet od 18 roku życia, czy też po prostu potem już taka bardziej wartościowość na kierunek świata, czyli na przykład na Bliski Wschód, wersje wszystkie gold, czy też wersje dla kobiet takich bardziej, które szukają energii, delikatności, subtelności, Endless, czy też kobiety szalonej, Forbidden. I to takiej już kobiety szalonej, ale jednak tak 18, może 22 plus. Zobaczcie, każda z tych euforii jest inna, każda pachnie inaczej i każda coś innego chce jakby pokazać i coś innego zakomunikować swoim zapachem. Ale jaka była w ogóle komunikacja na samym początku? Oczywiście była to zmysłowość, było to wyrafinowanie, seksapil i niebywale dużo seksu. Dlaczego tak? Dlatego, że w ogóle euforia, czyli to słowo oznacza, ta nazwa tychże perfum, oznacza właśnie ten szczyt, to szczytowanie. To, co możemy sobie wyobrazić najpiękniejszego w dochodzeniu do rozkoszy. Czyli właśnie o to chodziło, żeby tym zapachem okiełznać to, co jest najpiękniejsze. Tą chwilę, która jest najpiękniejsza. Tak? Niby proste, niby trudne. Dlatego, że jak możemy dla każdego innego człowieka zapachem ubrać jedną namiętność? Taką jedną normalną, zwykłą, taką klarowną namiętność. I zobaczcie, że to jest naprawdę ogromny kunszt wykonania i to jest niesamowicie ogromne dzieło sztuki, jeśli się to właśnie udało. Dominique Ropion stworzył Euforię w 2005 roku i tak ją stworzył, że do dzisiaj jest to zapach rozpoznawalny, rozchwytywany i jest bestsellerem od 16 lat, bestsellerem praktycznie na całym świecie. Omijając właśnie Daleki Wschód, Bliski Wschód, przepraszam, gdzie tam bardziej bestsellerami są orienty i takie ciężkie, udowe zapachy.
Jak to się wszystko zaczęło? Otóż koncepcja była taka, aby stworzyć zapach, który pachnie bardzo nawiązująco do zapachu drzewa radości. Drzewo radości, które się nazywa, bardzo dokładnie Wam powiem, Magnolia Champaca, czyli zapach, który pachnie troszkę wytrawnie, troszkę kwiatowo, yang yang, pachnie piżmem, pachnie drzewem, pachnie również takim różą herbacianą. Jest to zapach spektakularny, niesamowicie mocny i esencjonalny. W dodatku do tego drzewa radości dodano kwiat, który obrazuje nam całą rodzinę Euforii, orchideę. I nawet buteleczka, sama buteleczka właśnie Euforii, to jest orchidea w rozkwicie. I słuchajcie, orchidea tak naprawdę nie pachnie, prawda? Każdy z nas wie, jak wygląda orchidea. To jest storczyk, tak zwany storczyk. Storczyk, który nie pachnie. Jak możemy sobie wyobrazić zapach storczyka? <laughs> Mówiąc potocznie, można powąchać euforię. Aczkolwiek właśnie te storczyki, które tutaj się znajdują w ekstrakcie, w absolucie właśnie euforii, to są storczyki oczywiście pewnie syntetyczne, już dzisiaj na pewno syntetyczne, ale w domniemaniu, w pierwotypie były to storczyki dziko rosnące, hodowane potem, to dzikie rosnące, hodowane w szklarniach, aby ten absolut jakby pomieszać i jakby, nie wiem jak się nazywa, takie hodowanie różnych odmian, jakby krzyżówki tych odmian kwiatów. Właśnie te wszystkie krzyżówki storczyków pachnących, dziko rosnących storczyków są umieszczone w euforii. Otóż oprócz tego mamy granat, mamy oprócz tego również akord zielonych nut, zielonych, czystych nut. Niektórzy czują tam takiego czystego bambusa. Ja czuję rzeczywiście inne nuty zielone, ale nie bambusowe, akurat w Euforii EDP. Natomiast czujemy nuty takiej mokrej zieleni, takiej troszkę wilgotnej zieleni. No i oczywiście paczuli i oczywiście ambry, benzoesów i piżma. Przepiękny zapach, niesamowicie zmysłowy. Dzisiaj na pewno jest dużo bardziej taki subtelny i mniej esencjonalny niż był kiedyś, aczkolwiek jest cały czas na ogromnym poziomie. Według mnie naprawdę na ogromnym poziomie. Jest to zapach, który rzeczywiście trzeba poznać. I jest takie miano po prostu, że pół świata pachnie euforią, że kobiety na ulicy emanują tym zapachem, dlatego że go znają, lubią, cenią, ale coś w tym jest, skoro właśnie większość kobiet zakochała się w euforii i To, że się zakochała, to jeszcze jedno, a to, że ją po prostu dokupuje i cały czas ją jakby nabywa na nowo, to jest już absolutnie inna sprawa. To chodzi o to już, że tutaj nie wchodzi w grę sam marketing ani opakowanie, ale ta jakość się broni, sama się po prostu broni jakość tych perfum. Jakość, trwałość i jednocześnie taki zmysłowy, wyrafinowany właśnie ogon, który powstaje po euforii. Naprawdę ogoniasty zapach, mimo tego, że jest to już ta euforia z kolei z rzędu, która już jest mniej ogoniasta, to mimo wszystko jest to zapach trwały. Euforia oprócz tego, że przechodziła reformulację, tak absolutnie na marginesie o tym powiem, dlatego, że nie jestem pewna dokładnie, w którym roku i tak dalej, nie chcę tutaj kłamać, a nie mam tak naprawdę dokładnych źródeł, nikt mi ich nie może przekazać, kiedy przeszła taką reformulację Euforia. Dokładnie, natomiast powiem Wam, że oprócz reformulacji to jeszcze Euforia różni się wypustami. Wypusty są różne. Wcześniej Euforia była produkowana tylko we Francji, z tego co wiem, teraz jest produkowana w Hiszpanii. To są wszystko rynki europejskie, czyli będzie taka sama jak powinna być zasadniczo, taka sama jak na autoryzowane czy nieautoryzowane perfumerie. Natomiast te euforie, które mają które są produkowane w Anglii bądź na Stany Zjednoczone, mogą rzeczywiście być inne. I tutaj czasem są również inne kolory liquidu. Więc będzie też czasem różny, inaczej podany metal. Bo ja na przykład mam tutaj tą pierwszą starą euforię, która nie ma tak aż błyszczącego metalu. Mam już, proszę zobaczcie, potuczona, ale jest to w tym starym opakowaniu, a tutaj jest tym błyszczącym. I ta, i ta jest wyprodukowana na przykład w Hiszpanii. Więc będą to bardzo różne edycje i mimo wszystko, że one się nazywają tak samo i że będzie to po prostu ten sam zapach, może się nieco różnić. Rok później została wyprodukowana Euforia EDT. Piękna, szlachetna, troszeczkę bardziej taka rześka i mniej esencjonalna niż EDP. Tutaj niestety jest dużo mniej trwała. Powiem dlaczego niestety, dlatego że ten zapach uwielbiam. Jest on naprawdę przepiękny. Ma mnóstwo kwiatu lotosu, ma również nutę brzoskwini. Zebrano tutaj taką mahoniową, ciężką nutkę i dodano właśnie taką delikatność kwiatu pomarańczy. Wydaje mi się, że ten zapach w ogóle jest według mnie taki Taki szlachetny, promienny, taki zapach kobiety kokietującej, już mniej takiej, słuchajcie, namiętnej, bardziej kokietującej. Mamy przede wszystkim świeżość takich akordów promiennych, kwiatowych, owocowych i mniej ciężkich, mniej orientalnych, mniej też takich słodkich. Nie mamy tutaj już tego akordu granatu, przepraszam, więc jest świeżo, kwiatowo i bardziej rześko. Potem kolejna, znów bardziej rześka, już lżejszej odsłonie, bo zobaczcie, tak jak tutaj Euforia miała metal jakby otulający. Euforia w wodzie toaletowej metal już jest tylko na górze. Tak Euforia Blossom nie ma w ogóle metalu. Jest tutaj po prostu przezroczysty flakonik, troszkę zmatowiony i Euforia Blossom ma pachnieć świeżo. Świeżo, czysto, z akordem owoców. Euforia Blossom wyszła w 2006 roku i mamy tutaj przede wszystkim w otwarciu kumkwat. Kumkwat to jest taki owoc, który pachnie trochę cierpko i troszkę gorzko, ale jednocześnie przypomina nam akordy właśnie mango albo na przykład pomarańczy, takiej czystej pomarańczy. Nie kwiatów pomarańczy, tylko skórki pomarańczy. Kumkwat taki jest troszeczkę właśnie taki gorzki. I wydaje mi się, że ja go tutaj tak nie czuję, jak można byłoby sobie wyobrazić taką gorzkość, tylko bardziej czuję właśnie zieloną nutę, zieloną, niedojrzałego może owocu, bardziej może owocu takiego z łodygą. Z łodygą i takiego w rozkwicie. I właśnie taka Euforia Blossom była. Tutaj już kategoria kobiet, które miała nosić Euforię Blossom, była młodsza, była to od 18 wzwyż, tak wiekowo właśnie były podzielone euforie. I tutaj ta kobieta była bardziej taka właśnie niedostępna i miała nie pokazywać w ogóle jeszcze tej kobiecości. W ogóle euforia, cała euforia, cała linia to właściwie jest to, co można ukryć. Nie to, co można odkryć, tylko to, co można ukryć, a pokazać ewentualnie, że to ukryte jest fajne. I na tym miała polegać cała magia euforii. Nie wiem, czy to się udało, ale na pewno po części tak, dlatego że euforia jest cały czas na topie, więc przypuszczam, że po części udało się. Kolejna euforia z 2007 roku, siódmego? Nie, siódmego? Tu mam szósty, ja mam tutaj wszystko w notatkach. Z 2011 już. Okej. Pamiętam ten rok, 2011, kiedy wyszła właśnie ta euforia Forbidden, czyli taka już bardzo słodka, taka bardzo uzależniająca, niesamowicie uzależniająca i kokieteryjna. Oj, tutaj zmysłowość jest podkręcona do granic możliwości. Ja sobie jeszcze pozwolę raz psiknąć, gdyż psikałam rano te papierki.
A więc jeszcze sobie przypomnę zapach. Oczywiście tutaj również mamy flakonik bez metalu, mamy taki troszeczkę cieniowany, z jednej strony jest jaśniejszy, w środku bardziej różowy, prosty, 100 ml trzymam w rące i ten właśnie zapach Forbidden wyszedł w 2011 roku. Mamy tutaj mnóstwo słodyczy, ale wiecie co? Bez czytania nut mogę od razu powiedzieć, że mam malinę. Malinę taką soczystą, ale zmrożoną, taką bardziej niedojrzałą malinę. Nie taką, jak jest na przykład malina w Angel Nova. Troszeczkę właśnie jest bliższa memu sercu, dlatego że ta malina tutaj jest podana również z mandarynką. Mandarynką też taką bardziej w niedojrzałej formule. Mamy również orchideę, mamy również peonię. Piękna gra piżma. Przepiękny zapach, niedostępny już, już nieprodukowany. Nie wiem, czy był rozchwytywany, dlatego że jak gdy był produkowany i dostępny, nie sprzedawał się zbytnio. Więc kwestia tutaj raczej nie było popularności takiej niebywałej. Był rzeczywiście przygotowany dla kobiet młodszych, dla kobiet troszeczkę bardziej energicznych, dla kobiet takich bardziej również chyba otwartych. Jeśli Blossom była dla kobiet takich okrytych troszkę bardziej pod szyję, to zdecydowanie Forbidden miał więcej namiętności, więcej takiego okiełznania. I kolejna euforia, która wyszła, kolejna zmysłowa euforia z 2014, jak patrzę dobrze, tak. Endless. Zapach zdecydowanie delikatny, bardzo przyjemny, ale owocowy. W ogóle nie wpisujący się w euforię. Według mnie w ogóle nie powinien należeć do tej rodziny, ale gdyby nie należał, to by się pewnie w ogóle nie sprzedawał. Takie jest moje zdanie. Zapach, który ma tutaj w otwarciu kwiat wiśni. I ten kwiat wiśni rzeczywiście bez wątpienia czuć. Jest tutaj czysty kwiat wiśni, bardzo taki może niedojrzały, jest dużo bambusa, zapach jest z akordem brzoskwiniowym, z akordem świeżego fiołka, takiego czystego fiołka również i drzewne nuty w bazie. Zdecydowanie w ogóle nie ma absolutnie nic z klasyka. Nie ma tej takiej orchidei, która tutaj powinna być w każdym zapachu, w każdym flankerze Euforii. Jest rzeczywiście zupełnie inne DNA. Zapach chyba też już jest nieprodukowany, zresztą zapisałam sobie, tak, już jest nieprodukowany. Jest bardzo taki delikatny, dziewczęcy, subtelny, również naszykowany dla kobiet młodszych. Bardzo podobny w odbiorze do Jimmy Choo w wodzie toaletowej. Nie wiem, czy jest lepszy, czy jest gorszy. Według mnie jest naprawdę podobny. Na skórze nosi się bardzo Bardzo, bardzo podobnie. Więc tutaj prowokacji nie było, nie było zbytnio namiętności i jak widać zapach znikł z rynku. Kolejny Euforii zapach to może będzie już, nie wiem czy dokładnie będę po kolei mówiła, ale będę mówiła teraz o Euforii Deep. Deep w wodzie perfumowanej. Jak się pojawił, to mnie urzekł. Wiecie, naprawdę bardzo. Ma troszkę DNA z Elle Yves Saint Laurent. Więc jeśli lubicie ten zapach od Yves Saint Laurent Elle, to zdecydowanie powinniście sprawdzić, jak na Waszej skórze pachnie Euforia Deep w wodzie perfumowanej. Zdecydowanie jest to zapach troszkę głębszy, taki troszkę ostrzejszy, wyraźniejszy, z dużą dawką owocowego orientu. Takiego troszkę głębszego i bardziej wiśniowego. Jakby można było sobie wyobrazić tutaj jakiś owoc typowy, to wiśniowy. Niektórzy nawet twierdzą, że ten zapach pachnie troszkę jak właśnie kompot wiśniowy. <laughs> Nie wiem, czy to coś w tym jest, ale z trzy albo więcej takich recenzji słyszałam. Jest tu zdecydowanie na pewno dużo takiego akordu również kręcącego w nosie, więc jakiegoś może pieprzu, może wytrawności, może troszeczkę akordu męskiego. Euforia Deep, którą tutaj pokazuję, taka, bez metalu, to jest Euforia w wodzie toaletowej. Euforia Deep w wodzie toaletowej i Euforia Deep w wodzie perfumowanej. One się różnią od siebie. Euforia oczywiście Deep w wodzie perfumowanej będzie bardziej esencjonalna i bardziej pikantna sama w sobie. Rzeczywiście może odrobinę bardziej taka prowokacyjna i taka wyrafinowana, aczkolwiek mają bardzo podobne DNA, więc nie będę się od nich rozgadywać. W międzyczasie wyszła również Euforia Essence, której niestety nie mam, a ona była naprawdę ciekawa, zawiesista i taka dość esencjonalna. Nie pamiętam, czym ona dokładnie pachniała, natomiast na pewno była dość taka rozchwytywana i fajnie nam się sprzedawała jako zapach kolejny flanker Euforii. Tutaj mam dla Was jeszcze taką euforię właśnie z Bliskiego Wschodu. Ja mam akurat euforię Pure Gold, ale z wszystkich euforii, które właśnie wyszły na Daleki Wschód, to miały właśnie przyimki Gold. U nas w Polsce pojawiła się po prostu zwykła Euforia Gold. Była krótko, również jest już niedostępna. Piękna była, zdecydowanie. Natomiast Pure Gold jest zapachem już niedostępnym, takim troszkę dystansującym. Mamy dużo skóry. Ja sobie ten zapach wyobraziłam, jak kiedyś były takie skórzane zegarki, takie bordowe skórzane. Nie wiem dlaczego bordowa Bordowy zapach do tej właśnie skóry mi niesamowicie pasuje. Jakbyśmy mogli sobie wyobrazić, jak pachnie zapach, to powinien ten zapach pachnieć właśnie bordową skórą i powinien być w ogóle w skórę obtoczony. Zapach Euforii Pure Gold przypomina nam orient, taki orient prawdziwy, taki sklep z orientem. Bardzo duszno, bardzo gęsto, rozgrzane powietrze, takie ciepłe powietrze i właśnie ten skórzany akord. Jest tutaj na pewno bardzo dużo takich miodowo-brzoskwiniowych akordów. Nie wiem dokładnie, czy tam są brzoskwinie, ale również mam notatkę. Są suszone daktyle. I właśnie być może te daktyle taki akord dają takiej purpury, takiego borda, <laughs> czasem takiego buduaru albo takiej ciężkiej kotary, która miałaby zaraz spaść na scenę i być taką właśnie oporną kotarą. Nie ma tutaj seksapilu, według mnie, ale to jest nasz tutaj gust, prawda? Nasz europejski. My mamy może te gusty troszkę takie bardziej pod gourmand, bardziej pod owocowo-kwiatowe zapachy, a mniej już pod takie orienty typowe, orienty z cięższych, cięższych nutek i na przykład właśnie z akordami paczuli, takiej skórzanej paczuli, prawda? Więc tutaj zdecydowanie może się to nie podobać, ale jak już nam się spodoba, to jest ogromna trwałość. Ten zapach zdecydowanie pachnie najmocniej ze wszystkich. Jak tutaj testowałam sobie te zapachy na papierkach, pytam się synka, który jest najładniejszy. Powiedział, że ten jest najbrzydszy i najmocniejszy. No, wybrał sobie akurat Euforię Forbidden. Wiecie, że to jest dobry zapach Forbidden. Szkoda, że jest wycofany, bo on przypomina w ogóle taką młodzieńczość. On by pasował do kogoś, kto nosi właśnie eskady, kto się lubi tym zapachem tak troszkę, nawet nie tak troszkę, ale zaznaczać terytorium taką słodyczą, taką nieokiełznaną słodyczą. I Euforia właśnie z 2021 roku, Euforia Intense, taką słodyczą się troszkę obrazuje. Tutaj miały być w składzie zawarte praliny. Miało być bardziej esencjonalnie, bardziej intensywnie. Niektórym ten zapach przypomina rzeczywiście euforię sprzed reformulacji. Ja, tak jak mówię, może nie jestem dokładnie dobrą recenzentką Euforii, bo nigdy jej nie nosiłam na sobie. Nigdy jej nie kochałam. Zawsze ją traktowałam tak troszkę z dystansem. Natomiast Euforia Intense rzeczywiście jest słodka, jest esencjonalna, jest głęboka, jest zdecydowanie taka podkręcona. Nie wiem, czy wiecie, w zamierzeniu w Euforii Intense w bazie miało się znaleźć likier Baileys. Więc na pewno jest esencjonalnie. Jest też paczula, paczula, która jest tak zwana edgy, czyli paczula do granic możliwości zmysłowa. Tak wygląda opakowanie tej najnowszej Euforii Intense, czyli też tak nawiązuje do klasyka, jest troszeczkę jaśniejsza.
Nie wiem, czy się rzuca w oczy, wiecie? Ta klasyczna Euforia, która miała takie właśnie purpurowe, bordowe opakowania, zdecydowanie się rzucała tymi ogromnymi pudełkami w oczy na półkach i rzeczywiście ta taka troszeczkę bardziej prowokacyjna reklama i wszędzie jej było pełno, więc zdecydowanie był to szał ciał. A teraz zdecydowanie jest dużo mniejszy szał ciał na flankery Euforii, ale Euforia klasyczna w wodzie perfumowanej cały czas się super sprzedaje. Ominęłam jedną. Jedną ominęłam, Euforię Blush. Euforia Blush kojarzy mi się z pandemią. Wyszła na polski rynek właśnie w momencie, kiedy wyskoczyła u nas pandemia. Czyli to był marzec. To był marzec 2 lata temu, prawie 2 lata temu. I ten zapach mi się od samego początku skojarzył z Versace Bright Crystal. I taki troszkę jest, taki delikatny, przyjemny, czysty. Ale jak ten zapach się nosi? A nosiłam ten zapach, dlatego że właśnie będąc w pandemii, będąc na samym początku w domu, nosiłam po prostu coraz to nowe zapachy, żeby sobie poprawiać nastrój. Niestety nie kojarzy mi się on dobrze z tym czasem, chociaż to był czas bardzo taki esencjonalny dla rodziny, prawda? Bo cały czas byliśmy w sumie wszyscy razem. Nie mieliśmy za bardzo różnych rozpraszaczy wokół siebie, aczkolwiek był niepokój, był strach i tak mi się kojarzy właśnie Euforia Blush z takim niepokojem. Ale do tego jeszcze chciałam dodać, że oprócz tego, że mi się kojarzy nie do końca dobrze, on się wcale nie tak czysto nosi. Nie tak czysto, jak wybrzmiewa na początku. A na początku wybrzmiewa właśnie tak czysto, delikatnie, jagodowo, kremowo. W ogóle Euforia ma kremowość jakby wpisaną w DNA. Kremowość balsamiczną, taką otulającą, ciepłą i kremową właśnie kremowość. <laughs> Kremową kremowość. Czyli zapach jest to bardzo taki, jakby można było sobie wyobrazić, w bazie ma drzewa takie kaszmirowe. Kaszmirowe bądź mineralne drzewa, tak nawet gdzieś było w jakieś sformułowanie, jak pachnie drzewo mineralne. Otóż drzewo mineralne to jest wymysł perfumiarzy, ono jest tylko tak podane w spisie nut po to, aby wyszczególnić, tak jak drzewo zresztą kaszmirowe, wyszczególnić właśnie taką lineralność takiego kremu, takiego zapachu balsamicznego, kremowego. I Euforia Blush również ma w nucie bazy taką kremowość, ale jest również róża i są jagody. Jest to zapach rzeczywiście czysty, od samego początku taki iskrzący, ale później robi się dość przykurzony i dość brudny. Więc nie proponowałabym tego zapachu kupować w ciemno, tak jak na przykład Versace Bright Crystal, bo tak jak Wam powiem, jest on do Versace Bright Crystal podobny, to dużo gorzej na skórze się utlenia i dużo gorzej na skórze wypada. Jeśli chodzi o trwałość, to zdecydowanie.
Reasumując i kończąc tą bardzo długą recenzję, chciałabym powiedzieć, który jest najbardziej ogoniasty. <laughs> Bo to jest najważniejsze, który jest taki ever ogoniasty. Ever ogoniasty i najbardziej zdecydowanie będzie Euphoria Pure Gold. Niestety będzie również taką euforią nie dla każdego, dla mnie na pewno nie. Drugą najbardziej ogoniastą euforią będzie Euforia po prostu EDP. Mimo tego, że ona naprawdę dość fajnie wybrzmiewa, wersja Intense i EDP konkurują ze sobą, Intense mi po prostu wypada słabiej. Nie wiem, czy ja może trafiłam na dobre odpowiedniki, na dobre, przepraszam, wersje, dlatego że czasem niektórzy twierdzą, że właściwie Euforia nie pachnie wcale już. Rzeczywiście ta na Stany no, jest najgorszej jakości. Jako taki znawca, mogłabym powiedzieć, tako trochę od tej drugiej strony, mogę ocenić, że na Stany Euforia wypada najgorzej, najgorzej, naprawdę. Natomiast ta, która jest sprzedawana w autoryzowanych perfumeriach, produkowana w Hiszpanii bądź we Francji, jest naprawdę dobra i naprawdę robi ogon. I mogę powiedzieć, że takiej euforii, po takiej euforii możemy się spodziewać, że przechodząc na ulicy będzie od nas ją czuć. I to jest właśnie ta zwykła euforia w wodzie perfumowanej. A jaka jest najbliższa mojemu sercu? Mojemu sercu jest najbliższa woda toaletowa. Była bardzo bliska Forbidden, ale zdecydowanie jest dla mnie taka za słodka i za plastikowo wybrzmiewa na mojej skórze. Akurat na mojej skórze wybrzmiewa rzeczywiście bardzo konfiturowo. Ja nie lubię w ogóle takich konfiturowych brzasków i ona mi się w ogóle kojarzy z bardzo dobrym zresztą zapachem Escady. Absolutely, Absolutely Me, Absolutely Me, tak? Absolutely Me? Być może taka fioletowa i kiedyś o niej mówiłam już, z takimi fajnymi tutaj srebrnymi. Ja podlinkuję ten Absolutely Me Escady zapach. Jeśli szukacie tego zapachu Escady, to możecie spróbować Euforię Forbidden, mimo tego, że ona i tak jest też wycofana. Będzie ją trudno pewnie znaleźć. Bardzo fajny zapach, spróbujcie koniecznie. Dla mnie on jest po prostu bardziej taki tryskający energią, jest świeższy, jest bardziej urokliwy, fantastycznie na skórze pracuje, krótko się nosi, bo się nosi 4 godziny może maksymalnie, ale jest w świetnych cenach dostępny wszędzie, więc wydaje mi się, że warto byłoby sprawdzić, jeśli macie ochotę na taką euforię, która ma właśnie dodatkowo lotos w składzie, czy też brzoskwinie. Na pewno nie powiedziałam Wam wszystkiego o euforii, bo mam dużo notatek. Zobaczcie, nawet sama byłam w szoku, jak chętnie tutaj Wam chciałam dużo informacji po prostu przekazać. Natomiast już mi się język plącze. Już nie wiem, co powiedziałam, a czego nie powiedziałam. Więc bardzo dziękuję. <laughs> Dziękuję za to, że mnie oglądacie. Dziękuję za subskrypcję.
Dziękuję za łapki w górę i do zobaczenia w kolejnej recenzji. Dziękuję pięknie.